Cześć, witam Was w odcinku Overcooked jeden. Gotowanie jeden, to mówi mój syn. Zaczynamy. Gra, jak widzicie, jest przeznaczona dla czterech graczy maksymalnie, także można korzystać w niej z czterech joysticków lub też z dwóch joysticków i grać na pół. Nie wiem, czy to będzie pokazane, za chwilę sprawdzimy. E, tutaj, tak. Jak widzicie, są cztery joysticki. Ja obecnie stosuję jeden, mogę stosować tylko pół i drugie pół inny użytkownik, albo tą połówkę, w zależności od tego, co posiadam. No ja obecnie mam cały, także nie będę tutaj zmieniała nic. Weźmiemy wersję kampanii. Ja już tutaj zaczęłam, także weźmiemy kontynuację z początku gry. I zaczynamy od potwornego potworasa. Dobra, mina tego, na pewno tego potworasa będzie, więc nie, prze... nie zlęknijcie się, nie bójcie się, będzie dobrze. No, Werka, tak. Lecące klopsy z nieba, palące się. O nie! I co? Król cebula z psem. Król cebularz pierwszy. Koniec czasu. Jeżeli pozwolicie, ja to przewinę. Jeżeli chcecie, żebym wam przeczytała, o co chodzi w tym filmiku, napiszcie mi w komentarzu, to wtedy wam przeczytam i powiem dokładnie, co król cebularz mówi. Ja to w tym momencie pomijam, bo tak naprawdę mi to do gry nie jest w ogóle potrzebne. Idzie potwór? Idzie, idzie. O nie? Ty nas? Makaronowy klopsik i to bardzo głodny. Musimy go pokonać i to szybko. Jak widzicie, jest podpowiedź. Musimy podejść, wziąć sałatę, tak mamy w lewym górnym rogu, i musimy wziąć pomidora. Czyli bierzemy to x-ikiem. I odkładamy też x-ikiem. Żeby zmienić, potrzebujemy L jeden. Mamy tutaj wtedy drugiego, jeżeli gramy sami oczywiście. O, jest podpowiedź, że L jeden, żeby zmienić szefu kuchni. Jeżeli gramy we dwóch, to tego problemu nie mamy. Podchodzimy do deski z nożem, kładziemy, dajemy kwadrat i zaczyna nam się ona kroić. Jak wiecie, nie dajemy niczego bez talerza, więc jak tak to jeszcze próbujemy zrobić, to niestety jest komentarz, potrzebujesz talerza. Więc odkładamy na talerz, bierzemy pomidorka, również na talerz, mamy gotowe zgodnie z zamówieniem, więc wędruję do buzi. Niam, niam, niam. Teraz potrzebujemy sałatę. Dobra, zajmij się tym. A ty? No może też sałatę. O, trafiłam. Już potrzebujemy, robimy dwie sałaty. Okej. Smacznego.
Ok, bierzemy kolejną sałatę i pomidorek. Ciach, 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 ciach. Biegnij ile masz sił. I tak mi nie uciekniesz. Raz, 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 raz. Hop, smacznego. I kolejny. Jak zauważyliście, w prawym dolnym rogu mamy zegarek, który odmierza nam czas, bo to wszystkie misje są na czas. E, a natomiast w lewym dolnym rogu mamy liczbę zdobytych punktów. Za każdy wydany talerzyk dostajemy dwadzieścia punktów. Natomiast w tej grze istnieje jeszcze taka funkcja jak napiwki, dzięki którym dostajemy dodatkowe pieniądze. Stąd mamy różne końcówki. W tym momencie mamy sto dwadzieścia sześć, czyli może to być na przykład sześć talerzy wydanych plus sześć napiwków. Na koniec wykonywania misji proponuję robić, nie robić ich po kolei, tylko robić to, co się robi najszybciej, żeby jak najwięcej punktów zdobyć. Bo czasami przedtem jest trudniejsze zamówienie, którego i tak nie zdążymy zrobić.
O ye ya do yo mo he hey yo mo wo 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 he o ye ya.
No okej, udało nam się wydać. Nawet nie zwróciłam uwagi, ile udało nam się wydać. Ale i tak, i tak, jeżeli ukończycie to, to macie z punktu trzy gwiazdki.
O ye ya do yo mo he hey yo mo wo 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 he o ye ya o ye ya o ye ya o ye ya do yo mo he hey.
W pozostałych misjach jest troszeczkę inaczej. Jak będziecie oglądali z nami dalej, to zobaczycie, jak to będzie wyglądało w dalszych odcinkach. Także yy, zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Będzie to po kolei przez jeden, yy, zestaw misji jeden, zestaw misji dwa, zestaw misji trzy, potem będzie jeszcze cztery z tej strony, potem będzie pięć z tej strony i sześć, który będzie w dziurach. Wszystkie na naszym kanale, także oglądajcie nas. Do zobaczenia, cześć!